Witam Państwa serdecznie. Chciałbym niektórym przypomnieć lub pokazać tym, którzy nie wiedzą, Magnifica S Cappuccino. Programowanie ilości kawy. Otóż można zaprogramować sobie, ile będzie płynu w filiżance za pomocą przycisku, przytrzymując przycisk do kawy. W tym przypadku pojedyncze espresso. Wciskam i trzymam. Jeszcze raz. I trzymając teraz, czekam. Program ilości. Mogę teraz zabrać palec i ekspres po zmieleniu powinien nalać kawę, a ja przyciskiem mogę przerwać. Tymczasem komputer zapamiętał. I teraz przerwałem lanie, wiadomo, po chwili jeszcze więcej wyleci. Te dysze tutaj są posmarowane akurat, żeby nie niszczył się chrom oliwką. Muszę to doczyścić. To się bardziej świeciło. Zostały one wymienione niedawno na nowe. Nie jest to problem. Cały ekspres był czyszczony. Po 6 latach, prawie 7, no bo to już 7 rok leci. Ekspres odmówił posłuszeństwa, więc cały rozebrałem, wymieniłem wszystkie uszczelki, wyczyściłem cały ekspres. Powiedziałem, że jak nie da się go naprawić, to kupię po prostu inny. Mianowicie króla ekspresów do kawy Jury, ale okazało się, że ekspres ruszył i robi świetną kawę. Tymczasem posłuży jeszcze troszkę, zanim będzie kupiony nowy. I muszę powiedzieć, że Delonghi to bardzo dobre ekspresy. Mam doświadczenie z wieloma znajomymi, którzy kupują te ekspresy, użytkują i równie jak ja są zadowoleni z tego, jaką kawę robi, cena do jakości produktu. Proszę zobaczyć kawę, to jest po prostu Meksyk. Nie? Jak z porządnego ekspresu powinna być. Także uważam, że jest to dobra kawa i pamiętajcie, jeżeli chcecie wrócić do tych ustawień, wchodzicie w menu i tutaj można wybrać funkcję Wartości fabryczne. Po naciśnięciu przycisku OK. Cały ekspres, wszystkie ustawienia, jakie porobiliście sami, wyresetuje i będą już takie, jak są fabryczne. Takie ilości będą jak fabryczne, a później każdy może z domowników sobie ustawić, tak? No i można jeszcze statystykę sprawdzić. W tym przypadku 16 900 kaw, 9305 napoi mlecznych. Także ekspres zrobił już wiele kaw. Przepompował masę wody 3749 litrów. Oczywiście nie mam zainstalowanego filtra z boku. Wszystko jest jak się należy, dlatego że mam filtr zewnętrzny. Filtruję wodę sam przed ekspresem i nie muszę używać tutaj tego i nawet spowalniać podawania tej wody. Aczkolwiek jak się wymienia na czas, to nie ma takiej tematyki w ogóle. Dobra woda. Przepraszam za pieska, ale to żywioł. Dobra woda to oczywiście wiele lat użytkowania ekspresu. Jeżeli woda jest twarda, no trzeba ją jakoś zmiękczyć, bo inaczej ekspres nie da rady. Pozapycha się wszystko, kamień zacznie blokować w środku. Termoblogi niestety padnie. Zobaczcie, jeszcze po krótkiej rozmowie jaka pianka się utrzymuje. No, kawa jest naprawdę fajna. Dobra kawa. No i oczywiście w zależności też jaką kawę stosujecie. No ekspres jest troszeczkę tutaj, zobaczcie, tu ma podrapane, to było całe wymienione. No wszystko jest w porządku. Uszczelki wiadomo, trzeba o nie dbać. Ja tam nieraz przesmaruję. I tu można sobie też gorącą wodę lać, tak? Bezproblemowo. Także można różne rzeczy tym ekspresem robić. No i do mleka wiadomo, jest specjalny pojemnik, ale to już w innym filmiku jest omówione na temat pojemniczka, jak działa. Ja uważam, że jest godny polecenia ekspres. I spośród ekspresów wszystkich marek to wydaje mi się, że Delonghi jest godny polecenia. No i Jura wiadomo jest bardzo dobrym ekspresem. Też robi super kawę. No akurat padło na ten. Nie miałem jeszcze doświadczenia, jeżeli chodzi o ekspresy, więc nie chciałem wydawać dużo pieniędzy na ekspres, po którym nie wiedziałbym, czego mogę się spodziewać. Kiedy kupowałem ten ekspres prawie 7 lat temu, kosztował 750 funtów, także no, warte było zapłacenia. Teraz te ekspresy, nie wiem, oscylują w granicy 450-500 euro. Patrzyłem na niemieckie strony, w Polsce też 2000.
1600 do 2000, coś takiego, takie są ceny. No to mówię też, każdy musi indywidualnie. Teraz są nowe z wyświetlaczami. Czyli cała pewnie mechanika i elektronika jest podobna. Pewnie unowocześniona. Więc uważam, że warto. Fajnie mieć wyświetlacz, na którym widać narysowane kawy. Jak w rzeczywistości jest to pomocne na pewno. No oczywiście, jakbym kupował teraz ekspres, no to na pewno z tym wyświetlaczem, tak. Ale polecam Delonghi, dlatego że no jest to naprawdę dobre wykonanie, fajnie się serwisuje. Nawet ja, kiedy pierwszy raz rozbierałem cały ekspres, łatwo mi się ten ekspres otwierało. Poskładało z powrotem, powymieniałem szczelki, których jest oj, bardzo dużo, około 40. Także zobaczymy, ile wytrzyma. Jak już stanie kolejny raz, no to niestety pójdzie w odstawkę. A na razie cieszymy się kawą. Proszę zobaczyć, krema jeszcze się utrzymuje na powierzchni. Czyli kawę robi dobrą. Dziękuję. Do usłyszenia.